Siemano, widzowie, patrzcie, gdzie właśnie się znaleźli. U domu pewnego dziecka, strasznego dziecka. O kurde, no możemy go tam z powrotem postawić. Dobra, co my musimy zrobić? Get bottle from fridge, okej, fridge. Gdzie jest bottle? Tutaj jest bottle, o no. Nie wiem, po co to tutaj są jakieś jedzenie, ale dobra, w takim razie musimy nakarmić. No co jest? Take baby to changing table. No ja, no zesrał się. Smród, kurde, po gaciach. W ogóle postawić tam tutaj, kurde, no jak. Jaki typ. No to jest... Ten, dzie ten dzieciak to jest bardzo straszny typ. O, co to jest? A, bo musimy takie zbierać. Dobra. Co to jest? Czemu to jest happy? O! Ja. Gdzie to dziecko jest? Tutaj. Mm, co uciekasz tatusiowi? Take baby to bed, okej. Już to robię. Co to jest? Dobra. E, teraz tak, dziecko. O, fajny storobek. O to chodzi. E, dobra, dawaj mi to. Dobra. Dziecko, masz słuchać. Ja nie będę w ogóle tego czytał, patrzcie. Ja tylko przewijam kartki, patrzcie. No i zaśnie, ja nawet prze, ja przewijam po prostu. Leave and close the door, okej. Dobra, watch T V on the sofa, no bo patrzcie, ja po prostu jest kolejne takie. Dobra. Czy ja się zasypiam przy telewizorze? Co się stało? Dziecko! Little baby, dobra. Musimy iść little baby. Gdzieś jeszcze, jeszcze tam to. O, Boże, go tutaj nie ma. Chwila. Gdzie on jest? Dam mu to, dobra. Dziecko, kurde, on tutaj jest, przecież go tam, go tam wcześniej nie, nie było. Dobra, kurde. Dobra, musimy teraz wziąć dziecko. Kurde, co się z nim stało? To dziecko jest jakiś chory. No nie, dziecko, już nie będę tak więcej tobie robił. Dobra. A, jakiś plush i dobra, korek. No to sobie weźmiemy to. O, <laughs> leave and close the door. Dobra, będziemy ciągle to samo. No i znowu nie, no to się będzie chyba cały czas brało i kręciło, tak? No. A, no to fajnie nam się udało, okej. Widzowie, jesteśmy na drugiej nocy. Get bottle from fridge. Dobra, znowu musimy to zrobić. E, dobra. Kurde, no kto mi zamknął?
Musimy... O, tu jest. <laughs> No dobra. Przecież tego dziecka tutaj nie było. Otrzymaj. No znowu się zesrało. Ty dziecko powalone. O, dobra, trzymaj tutaj. Masz tam siedzieć, dobra. A, no co się stało? Co mi uciekasz, kurde? O. Uuu. Kurde, no to jak ja mam go kacznąć? Kurde, no. On jest taki szybki. Kurde, no. Nie bądź ojcem. Kurde, no ja jestem ojcem, ty mały waniec. <laughs> Ale głupi on jest. Bo w sumie najpierw sobie to wezmę. Dobra, o kurde, co się z nim stało? Normalnie gwiazdki dookoła jego głowy lecą. A, gdzie jest teraz dzidziuś? Dobra, my zakład, że go tam nie będzie. No X D jest. Take baby to bed. No znowu, no to się będzie po... Czemu to dziecko miało czerwone oczy? Co? Ty jesteś opętany. To dziecko jest ewidentnie opętane, tylko że nie... Dobra. Nie ma tak dziecko. A znowu, to jest tym razem o jakimś króliczku. Ja też nie będę tego w ogóle czytał. Tylko, kurde, no co się stało, dziecko? Co? Dobra, czyli ewidentnie to będzie ten króliczek. Trzymaj tego króliczka. E, continue reading, no dobra. Ja w ogóle przewijał kartki. A to było akurat bardzo krótkie, dobra. Jest dziecko śpi. E, dobra. Watch T V on the sofa. Chill out. Nie, dobra. No kto mi do drzwi dzwoni? Ej! No nie o takiej po... Że... No co się z tym stało? On jest jakimś potworem. To dziecko jest potworem, bo on zniszczył normalnie pluszankę. Find something place to watch T V, dobra. Tak, wykonaliśmy to. Jesteśmy w nocy trzeciej. Ciekawe, co się będzie odwalało. Watch T V on the sofa. Czemu? No i tak się szybko skończy. Go to the seat, baby. No ale znowu pewnie tutaj się pojawi na tym, na tym, na tym dywanie. W ogóle ja ciągle się ciekawię, co tam jest. Można na innym odcinku to zobaczymy. No. Sleep baby. Leave and close the door. No i teraz co? Kurde. Ale tu są lagi. Dobra, please a cheese toast.
Mam coś sobie zrobić do jedzenia? Chyba. A no. Jakiegoś, nie wiem, pomidora? O. To jest ta tościarka, którą on wczoraj chyba w tamtej ostatniej nocy dostał. Perka toasty. Dobra. Masz się robić. Co to jest tej kapy? O kurde! Ała. Co się dzieje? To dziecko jest faktycznie opętane. Feed the baby monster. Co? Dziecko potwór? Eee, czemu ta lodówka się zrobiła jako taki długi korytarz? No nie. Nie, dobra. A! Boże, co jest grane? Kurde, co to jest? Co się z tego, co się z tej lodówki zrobiło? Nie wiem, o tutaj musimy. Ja nie mogę. Gdzie ja jestem? Na jakimś korytarzu dziwnym. Dobra. No co dziecko, jesteś takie, takie złe. Dobra, znowu, znowu się, się zesrał. Aj, ten potwór jest naprawdę jakiś powalony. Boże! Ja nie mogę, jakie to dziecko jest powalone. Co się dzieje tam? Jakieś zabawki wylatują z tego boksa. No coś tak patrzysz? Co jest grane? Ała, no nie bij tam mnie. O kurde, gdzie jest to dziecko? Breakfast glass upstairs. No to co? Open? Ała! Ja nie mogę, jakie to... Ała, jakie to dziecko jest powalone. To? No dobra. Biorę to, nie ma tak dziecko. Ała, oni wszyscy mnie biją. Nie ma tak. Ugh. No i po sprawie. Czemu te zabawki wszystkie normalnie są na podłodze teraz? O co? Co się z tym dzieckiem dzieje? Ugh, czemu ono się tak gapi? No ja do tego dziecka idę normalnie. E, no sam poszedł do zyla. To jest locked. Locked. Nie możemy przez to przejść, aha. Hej. A, put in a code. Jakąś pluszankę tego. Dobra. I co, dziecko? Będę ci teraz czytał. Bo jesteś niedobry. Co się, co się tam dzieje?
Co jest? Ja na co? Czemu? Przecież ich tam... Przecież one były tam na półce. Czemu ja... Gdzie to nas zabiera? Jakieś oko tam jest. Dobra, widzowie, kończę ten odcinek, bo już wszystkie trzy noce wykonaliśmy. Do widzenia.